Witam Państwa w Bibliotece w Skrzypcu na Ogólnopolskiej Akcji Narodowego Czytania. Rok 2002 jest rokiem romantyzmu, i właśnie tomik poezji pod tytułem Ballady i Romanse Adama Mickiewicza zapoczątkował epokę romantyzmu w literaturze polskiej. Romantyczność ludowa to nimfy, świtezianki i różne stwory, które przechadzają się po wersach utworów Adama Mickiewicza. Dzisiaj wybrane cytaty. Świtezianka przeczyta Elżbieta Laszczak. Powrót taty, Judyta Alert. Rybka, Dominika Barton. Do przyjaciół Szymon Bohenek. Rybka. Od dworu spod lasa z wioski smutna wybiega dziewica. Rozpuściła na wiatr włoski i łzami skropiła lica. Przybiega na koniec łączki, Gdzie w jezioro wpada rzeka, Załamuje białe rączki i tak żałośnie narzeka. O wy, co mieszkacie w wodzie, siostry moje świtezianki, Słuchajcie w ciężkiej przygodzie głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze, On mię przysięgał zaślubić. Dziś księżnę za żonę bierze, kry się ubogą chce zgubić. Niechże sobie żyją młodzi, niech się z nią obłudnik pieści. Niech tylko tu nie przychodzi, urągać się złych boleści. Dla opuszczonej kochanki, cóż pozostało na świecie? Przyjmijcie mię świte zianki, lecz moje dziecię ach dziecię. To mówiąc rzewnie zapłacze, rączkami oczy zasłoni. I z brzegu do wody skacze, I w bystrej nurza się toni. Powrót taty Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem, Za miasto, pod słup na wzgórek, Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, Pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca, ranki i wieczory, We łzach go czeka mi trwodze, Rozlały rzeki pełne zwierząt bory I pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki, biegą wszystkie razem za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciurek. Całują ziemię, potem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Bądź pochwalona przenajświętsza Trójco, teraz i czasu wszelkiego. Potem ojcze nasz i zdrowaś i wierzę, i dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmą książeczki z kieszonki. I litanią do najświętszej matki, starszy brat śpiewa, a z bratem najświętsza matko przyśpiewują dziadki: Zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słychać tarkot. Wozy jadą drogą i wóz znajomy na przedzie. Skoczyły dzieci i krzyczą jak mogą. Tato, ach, tato nasz jedzie. Zobaczył kupiec, łzy radosne leje. Z wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie, co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Mama, czy zdrowa? Ciotunia domowi. Od rozynki w koszyku. Ten sobie mówi, a ten sobie mówi. Pełno radości i krzyku. – Ruszajcie! – kupiec na sługi zawołał – ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, aż zbójcy obskoczą dokoła, a zbójców było dwunastu. Brody ich długie, kręcone, wąsiska, wzrok dziki, suknia plugawa. Nóż za pasem, miecz u boku błyska, w ręku ogromna buława. Krzyknęły dziadki do ojca, przypadły, tulą się pod płaszcz na łonie. Truchleją sługi, truchlał pan wybladły. Drżące ku zbójcom wznosił dłonie. Ach, bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek. Tylko puszczajcie nas zdrowo. Nie róbcie małych sierotami dziatek i młodej małżonki wdową. Nie słucha zgraja, ten już wóz wystrzega, zabiera konie, a drugi pieniędzy krzyczy i bławą sięga. Ów z mieczem wpada na sługi. Wtem stójcie, stójcie! krzyknął starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi, wypuściwszy i dzieci, i ojca. Idźcie, rzekł dalej, bez trwogi. Kupiec dziękuję, a zbójca odpowie: Nie dziękuj, wyznam ci szczerze, Pierwszy bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierze. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem. Więc podziękuj za to, co się stało, a jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przejeździe kupca i ja i moje kamraty, tutaj za miastem przy wzgórku Usupa zasiadaliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga. Słucham z początku, porwał mnie śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Słucham ojczyste przyszły na myśl. Strony, Buława upadła z ręki. Ach, ja mam żonę i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, ja do lasu muszę. Wy, dziadki, na ten pagórek biegajcie sobie i za moją duszę zmówcie też czasem paciurek. Świtezianka Jakiż to chłopiec piękny i młody, Jaka to obok dziewica, Brzegiem sinej świteziu wody, Idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, a oni kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze. Pod tym się widzą mądrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić, kto pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wchodzi nad bagnie, jak ognie z nocy przypada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? – Do przyjaciół, ile? Raz, dwa, trzy. Już północna pora, głuche wokół zacisze. Wiatr tylko szumi po murach klasztora, i psów szczekanie gdzieś słyszę. Świeca w lichtarzu dopala się na dnie, raz w głębi tłumi ogniska, raz się wzmoże i znów opadnie. Błyska, zagasa i błyska. Straszno, nie była straszną ta godzina, gdy były nieba łaskawsze. Ile mi słodkich chwilek przypomina, precz, to już zanikło na zawsze. Teraz ja szczęścia szukam, od w tej księdze, księga znudziła, porzucam. Znów kulbym, przedmiotom myślę, że to, to marzę, to się ocucam. Dziękujemy bardzo naszym wspaniałym lektorom którzy w dniu dzisiejszym przybliżyli nam ballady Adama Mickiewicza.